Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie dzisiaj na Sake wycieczce. Jedziemy dzisiaj specjalnym pociągiem Shu Kura, Sake Train, pociąg Sake przez prefekturę Niigata ze stacji Joetsu-Myoko do stacji Echigo Yuzawa. Jest to specjalny pociąg dla smakoszy sake, gdzie będziemy mogli spróbować lokalnego, pysznego sake z Niigaty i podziwiać przepiękne widoki na Morze Japońskie. Zapraszam do środka. To wsiadamy do pociągu sake, zapraszam do środka. Odjazd o dziesiątej dwa. Jest to specjalna linia promująca sake w Niigacie. Kursuje tylko w weekendy. Wow, ale wystrój piękny. Tu są nasze miejsca z widokiem na góry i morze. Super, no, siadamy. Pociąg składa się z trzech wagonów. Tu jest, tak powiem, pierwsza klasa, najlepsze miejsca skierowane właśnie na okna, skąd będzie piękny widok na Morze Japońskie. Jest także wagon sake tastingowy, gdzie zaraz się także udamy, oraz jeden zwykły wagon z normalnymi e, siedzeniami dla pasażerów. Jednak za gorąco. Tego się nie spodziewałem, że będzie tak gorąco w pociągu. Zazwyczaj w japońskich pociągach klima. <laughs> No ale teraz jesień, to już zaczęli grzać. No. Jesteśmy w wagonie tastingowym. Tutaj będziemy mogli się przenieść, jak już zjemy posiłek, który otrzymamy do naszego stolika i wypijemy nasze sake. Spoglądając na piękne Morze Japońskie, będziemy konsumować przepyszne sake z Niigaty. Prefektura Niigata słynie z produkcji sake. Jest to jedno z trzech największych zagłębi produkcji sake w Japonii, a to dlatego, że mają bardzo dużo upraw ryżu, wspaniały ryż i świetną wodę z gór. To jest menu do tastingu. Ceny od trzystu do pięciuset jenów za czareczkę. Piękne są też te zestawiki tutaj z czareczkami. Podpisane Shu Kura na zapociągu. Prześliczne te zestawy są. Jest też i menu po angielsku, więc nawet osoby, które nie znają japońskiego, będą w stanie się tutaj zorientować, co jest czym. Natomiast kupno biletu na ten pociąg nie jest aż takie proste. On kosztuje niedużo, bo dziesięć tysięcy jenów około. Natomiast problemem jest jego zakup, bo trzeba się zarejestrować na japońskiej stronie J R przez odpowiednie linki i tam zapisać na wycieczkę. Widzę, że już niektórzy robią zakupy, jeszcze pociąg nie wystartował i już zakupy robią. <laughs> A dzisiaj w pociągu sake jestem z Adamem, który przyjechał do Japonii na wycieczkę i razem teraz podróżujemy przez Japonię kamperem i po drodze no, musieliśmy pojechać do Niigaty na dobre sake.
Tak.
Taka wycieczka no, jest dość unikalna pociągiem Dedykowanym sake, więc myślę, że będzie fajny wyjazd, będzie epicko, z pięknymi widokami i pysznym sake.
Będzie epicko.
Widzę, że już Adam patrzy na, <laughs> na sake tutaj do tastingu, tak?
Tak, już te buteleczki, już te buteleczki mnie kuszą.
Już kusi, kusi. A i co, zaraz zaczynamy. Wiem, że dżentelmeni nie piją przed dwunastą, ale uznajmy, że dzisiaj jest wyjątkowa okazja.
Ale dzisiaj wyjątek.
Patrz, jaki śliczny ten bryloczek Shu Kura z tym pociągiem.
Ja też oglądałem. O, tu jest, tu jest takiego jak jedzie.
<laughs> O, też ładny, no.
Też, no.
Bardzo mi się podoba wystrój tego wagonu z takimi jakby japońskimi okiennicami w starym stylu. Jest klimatycznie, jest klimatycznie naprawdę.
井沢行きです。まもなく発車をいたします。ご乗車のままお待ちください。
Zaraz startujemy.
まもなくドアが閉まります。閉ま りますドアに ご注意ください。
Będziemy jechali przez trzy godziny do stacji Echigo-Yuzawa w góry w Niigacie. No to siedzenia z tyłu też spoko, tylko jak ktoś ci tutaj usiądzie z przodu, to nie widzisz, nie?
O. No to już jest, już, już, no, już jesteś.
A my siedzimy w pierwszym rzędzie, V I P miejsca.
閉まります。ご注意ください。
Widzę, że już pani obsługująca ten wagon chodzi po wszystkich, tam coś tłumaczy, rozdaje ręczniczki czy coś, bo będzie też właśnie posiłek wliczony w ten bilet, posiłek oraz sake. Jak nam się sake skończy, to idziemy na sake tasting obok. No to ruszamy. No to zaczynamy wycieczkę. Pierwszy raz chyba siedzę w ten sposób w pociągu. Bardzo ciekawe, unikalne uczucie. Zazwyczaj jednak siedzi się w tamtą stronę, nie? Albo w tą stronę, a my siedzimy w bok.
ご乗車ありがとうございます。
<laughs>
直江津を発車いたしましたらご案内をいたします。
Pogoda dopisuje, dzisiaj będą przepiękne widoki na góry oraz Morze Japońskie. Także tutaj po drodze widać wiele pól ryżowych, tak jak mówiłem, Niigata słynie z produkcji ryżu. Przepyszny ryż jest z Niigaty, jeden z najlepszych w całej Japonii. Obsługa już coś roznosi, chyba już idzie nasze sake.
Ta, ta strona.
Co nie? Dziwnie się tak jedzie, nie?
No, no jakoś tak, tak.
Pierwszy raz też tak jedziesz?
No, pierwszy raz tak w ten sposób.
<laughs>
Muszę, muszę się przyzwyczaić, zaraz usiądę, wiesz, tą albo w tą stronę.
No, no.
A tutaj, kurczę, na wprost.
まもなく 日本三大。
Już sake rozdają, oni już pierwszą kolejkę kończą.
Mm. Ta, my tu się guzdrzemy.
My na końcu jesteśmy. <laughs>
失礼いたします。本日はごあの湯沢宿にご乗車いただきましてありがとうございます。酒王国新潟のおしぼりでございます。
O, mokre chusteczki.
あ、
Uratowane. <laughs> Nice. <laughs>
こちらがご乗車記念の巾着切りおちょこでござい
O,
Sugoi.
ます。
dostaliśmy te czareczki. A, na pamiątkę.
Arigato.
後ほどお持ちしますお料理のお品書きでございます。
Mhm. O, dostaliśmy te czarki.
Czarki.
Ale obsługa w pociągu, co?
Tak.
Przepiękna czarka z napisem Shu Kura. Nazwa tego pociągu. To jest taka typowa czareczka do sake, do tastingu sake. Z takimi liniami tutaj. One pomagają właśnie w ocenie jakości sake przy takim profesjonalnym tastingu sake.
Arigatou gozaimasu. Kore nan no nihonshu desu?
ま もなくごばん乗り場の到着、お 出口は右側です。
Chyba gazowane sake. O, pan nam pokaże butelkę. O, z Nagaoki. Sparkling sake. Na zdrowie, kampai.
Bye.
Wow.
O.
Ale orzeźwiające, jeszcze z lodem podane.
Mhm.
Nie za mocne te bąbelki. Sake gazowane, sparkling sake ostatnio jest coraz bardziej popularne, jest dość delikatne. Kobiety bardzo lubią takie sake. Nie ma dużo browarów, które to produkują, ale jak się już trafi na coś dobrego, to jest, to jest szał, naprawdę. Wreszcie i pani do nas przyszła. Wow. Uuu. Ale zestaw.
空 いたグラスをお下げしてもよろしいですか？
To jest czareczka. Mm. To jest specjalne, limitowane sake dla wszystkich gości.
この車内限定のお酒でございます。
Shukura.
えっと、純米大吟醸ですね。星地の紅梅でございます。写真撮りますか？
Proszę do pełna, do pełna. Haj, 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 haj. Uuu, jest, jest, arigato.
ありがとうございます。
<laughs> Jeszcze mi dolała.
手前のお塩をつまみながら日本酒をお楽しみくださいませ。
Haj.
これをピッ、ペロペペペ、ごくごく。
Haj, arigato gozaimasu. Dla wszystkich widzów, którzy są nowi w świecie sake, to po pierwsze, sake to nie wódka. Sake ma piętnaście procent, bliżej e, sake do wina niż do wódki oczywiście. Sake nie powstaje w procesie destylacji, więc nie jest to wódka. Proszę nie mówić, że to jest wódka. Nie ma to nic wspólnego z wódką. Jest to napój, który powstaje w wyniku fermentacji ryżu z wodą, drożdżami i pleśnią koji. To jedyne cztery składniki używane do produkcji sake. Niektórzy z Was mogą wiedzieć, że ja bardzo lubię sake, staram się promować sake. Także wśród moich gości, których oprowadzam po Japonii, robię sake tastingi, odwiedzam różne fajne bary, no i nawet sake train, więc zapraszam także na wycieczki śladami dobrego sake po Japonii. Aparaty gotowe, bo zaraz będzie widok na morze. Wow, jest i morze japońskie. Co za widok. Jak pięknie. Ciężko łap- złapać. Gambatte. Kampai z takim widokiem, kampai petarda. Kampai. Mmm. Ale rewelacyjna sake. Junmai Daiginjo Yamahai. Coś wspaniałego. Ile ma polerowania ryżu? Co to właśnie znaczy? Polerowanie ryżu. Polerowanie ryżu oznacza, jak ryż używany do produkcji sake jest wypolerowany, czyli jak ścina się tą zewnętrzną otoczkę ryżu, aby dotrzeć do rdzenia sake. Im niższy procent, tym lepsze sake. Tutaj mamy czterdzieści procent polerowania ryżu, czyli to już jest takie naprawdę solidne Junmai Daiginjo wysokiej klasy sake. Więc ten procent, który jest napisany na butelce sake, to nie jest ilość procentów alkoholu, bo wielu z Was myśli chyba właśnie, że to jest procent alko w sake. Nie, to chodzi o polerowanie ryżu.
Bierzemy się za jedzenie. Przekąski lokalne. Świetny pomysł na promocję także lokalnej kuchni. To jest por z a, mięskiem. Mm. Wszystko wygląda przepysznie. Pokażę Wam tajną metodę picia sake. Bierzecie sól, nakładacie ją na kant tej czarki kwadratowej i potem pijecie właśnie przez to miejsce, gdzie jest sól. Czy jak jest sól dobra, to jest w ogóle zupełnie inny aromat i smak. Mega. Pociąg się zatrzymał na stacji Omigawa. Tu będziemy mogli wysiąść na sześć minut. Wszyscy w biegu, bo mamy tylko sześć minut, żeby wyjść na zewnątrz i poglądać widoki. Jest to najbliżej położona morza stacja w Japonii. Zobaczcie, prosto wyskakujemy na peron i tu już morze jest. Super, nie?
Kozacko. Pięknie.
Ale widok ekstra. Morze Japońskie. Jedno z moich ulubionych miejsc w Japonii. Kocham to miejsce. Kocham Morze Japońskie. Jest tak pięknie. To jest tablica z nazwą stacji Omigawa. Jak się pośpieszymy, to jeszcze uda nam się zrobić zdjęcie tego pociągu z drugiej strony. Ja byłem w tym miejscu kilka miesięcy temu. Pokazywaliśmy we vlogu z Niigaty. Go, go, go! Już! Jest i pociąg. Ale pięknie to wygląda. Pociąg. Do tej stacji najbliżej morza. A widzę, że tu jest fotospot dla otaku pociągów. Wszyscy tutaj się zatrzymują, żeby zrobić zdjęcie. Przepiękny ten widok na Morze Japońskie i pociąg. Przyszła pani, mówi, jeszcze dwie minuty. <laughs> Idź za panią, to się nie spóźnimy na pewno. O, gwizdek, siadamy. <laughs> Siadamy, gwizdek jest. Gdzie ty wsiadasz? To nie nasz wagon. <laughs>
振る舞い酒でございます。どうぞ。振る舞い酒でございます。
O, arigatou gozaimasu.
すきまさむねでございます。
Hai, arigatou gozaimasu. Wszystko już zjedzone, było przepyszne. Nie jest to jakaś duża porcja, raczej taka, bym powiedział, przekąska. Była ta tempura pyszna, ryba wspaniała, um, ryż z warzywami, też rewelacyjny. Budyń matcha.
Moje klimaty.
Mmm. Itadakimasu. Budyń o smaku matcha jest taki, jak byście się spodziewali. Matchowy. Lekko gorzki. Pijemy teraz sake, które nam podali tutaj w pociągu. Shu Kura Junmai Daiginjo Yamahai.
Dajemy.
Jeszcze raz kampai.
Ach. Nie?
No.
Zupełnie inne.
Pychota.
Ale nie, właśnie nie jest takie słodkie, to też można więcej, że tak powiem, spożyć, bo się nie zasłodzi, że tak powiem.
Nie jest. Tak.
Ja lubię Yamahai.
Dobre. Naprawdę.
Ja lubię sake klasy Yamahai.
Focie.
下げてもいいですか？
Hai, arigatou gozaimasu.
はい。ああ、オッケー。
Oishikatta desu.
ありがとうございます。
A, weźmiesz, weźmiesz?
はい。ありがとうございます。あ、どうもありがとうございます。
Odjechaliśmy już od Morza Japońskiego, więc koniec morskich widoczków, smuteczek, ale teraz będą góry. Idziemy w kierunku Nagaoki, a potem do Echigo Yuzawa. No i już jest trochę klienteli, tak? Panowie tutaj popijają z, z widoczkiem, więc nawet jak się nie jest w pierwszej klasie z nami, tam gdzie my byliśmy, to też można tutaj podejść, zamówić cały set degustacyjny, jakieś jedzonko i piękny widok na góry, morze, więc też źle nie jest. A może weźmiemy coś tutaj do jedzonka. Łosoś? Czemu nie? Pani nas tutaj jeszcze kusi, żeby krewetki takie suche wziąć. Suszone. Dobra, bierzemy, dawaj.
Porando.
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 Porando. Handsome boy, handsome boy. <laughs>
どうぞよろしくお願いします。
Kupiliśmy łososia i krewetki. Spróbujmy. Zobaczcie, całe krewetki suszone. A w całości się je, nie? Mmm. No, w całości można zjeść. Ale lekko pikantne są. Nastąpiła zmiana krajobrazów. Za oknem głównie góry oraz pola ryżowe. Typowy widoczek dla Niigaty.
To teraz
Kolejne kampai, przekąski wcinamy, jeszcze tego łososia, tak, kampai za widzów, dziękujemy za klikanie, oglądanie naszego kanału.
za widzów. Kampania za widzów.
Pozdrawiam serdecznie, zostawcie suba po kolejne wyprawy po Japonii.
車両です。ご利用の際には乗車券のほかにはっぴゃくよんじゅうえんの指定席券が必要です。
Łosoś też przepyszny, lekko słony, taki wędzony jakby. E, idealna przekąska do sake właśnie. Tam słyszę obok, że impreza się rozkręciła, była jakaś parka też obcokrajowców. Dobrze się bawią, nie? <laughs> Nie dziwię się, dobre sake, pyszne jedzenie, czego chcieć więcej. Komitet powitalny, patrzcie, z napisem. <laughs> Thank you, arigatou gozaimasu. <laughs> Thank you. Już zrobiłem, jest, jest, jest. Idziemy, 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 we have to go. Oni już zamykają, nie?
No takiego komitetu powitalnego to jeszcze nie miałem w Japonii. Bajer, nie? <laughs> Pracownicy kolei przychodzą na peron, machają flagi, mają nazwę pociągu. Super, bardzo dobrze zorganizowane to jest.
ご注文してから。
じゃあセットお願いします。はい、ふたつ。はい。Soty na oddzielnie. Kanpai.
と次は越後川口に停まります。まもなく小千谷に到着です。お出口は右側です。
Mm. Piękny ten łosoś jest. Mm. Ale dobry. Bar też bardzo klimatyczny. Jazzik leci w tle. Ładna muzyczka. Przepiękny widok przez okno. O, jakie piękne teraz pola ryżowe za oknem.
Mhm. Wow. Wow, wow.
No powiem wam, gruba impreza w tym pociągu. Pan za nami w ogóle już zrezygnował. I ja wam powiem, że dobrze wypiłem.
Tak.
Dobrze wypiłem, no.
Tak.
<laughs>
Ja to potwierdzam.
Jest, uh, jest dobrze.
Sake wjechało.
Takie ba.
ありがとうございます。
A tomodachi ni ageru. O, kawaii ne kore. Wow, dostaliśmy takie obrazki. Sake Train od pani.
Nie wygląda.
Widać już stoki narciarskie, a to oznacza, że już prawie dojechaliśmy do Yuzawy i zaraz kończymy naszą wycieczkę pociągiem sake.
Dla fotoreporterów. Znowu krzaczory.
Adam zagaduje, mili państwo. <laughs>
Komitetu nie będzie powitalnego.
Jest, jest!
No nie gadaj.
Jest komitet powitalny, jest!
Jest i komitet powitalny. Jej! <laughs> Arigatou gozaimashita.
ありがとうございました。
Tanoshikatta.
あ、よ かっ たです。
A lot of fun.
また、また、また来てください。
Good sake. Good sake. Thank you.
ありがとうございます。
O, jest i komitet powitalny. <laughs> Arigatou gozaimasu. O, sugoi. Yuzawa shukuru. <laughs> Adam plecaka zapomniał. A to niby ja za dużo sake piję.
Ale ja, japońska kolej mnie uratowała.
<laughs> I tak wyglądała wycieczka pociągiem sake przez prefekturę Niigata. Mam nadzieję, że Wam się podobało tak samo jak mi. Wspaniała wycieczka dla osób, które lubią sake, piękne krajobrazy, dobre jedzenie i pociągi. Polecam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki za wszystkie follow, like i subskrypcję kanału. Widzimy się wkrótce w kolejnych podróżach po Japonii. Trzymajcie się, cześć!
Polecam z czystym sumieniem.
To jest. <laughs> Z wrażeń zostawił swój plecak w pociągu.
Ale sytuacja została, została opanowana.
<laughs> To jest.
To, to się liczy.